Witam dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jestem pod Solcem Kujawskim i odwiedzam cmentarz osadników olenderskich, którzy mieszkali we wsi Kabat. Jest to cmentarz szczepu Mennonitów, którzy pochodzili z terenów dzisiejszych Niderlandów, a zwłaszcza z krainy Fryzji. I jest to cmentarz z dziewiętnastego wieku, a osadnicy ci od szesnastego do dziewiętnastego wieku osiedlali się na terenach Kujaw wzdłuż biegu rzeki Wisły. Mamy również taką dość ciekawą inskrypcję i bardzo zniszczone nagrobki. Ten bardzo zapadnięty, z jednej strony wybił w górę, a z drugiej strony jest w ziemi. Tutaj w zarośniętych krzaczkach widziałem, bo już robiłem obchód przed nagrywaniem filmu, niemal niedostrzegalne mamy groby, ale widać w krzaczkach przewrócone znicze, więc tutaj trzeba uważać, jak się chodzi, bo można stąpać po mogiłach. A chcąc pokazać coś, co jest szczególnie charakterystyczne dla mennonickiego stylu, ponieważ osadnicy olenderscy mieli swój własny styl architektoniczny, budowę domów, jak również styl tablic cmentarnych, nagrobnych. Mamy taką charakterystyczną tablicę olenderską. Tutaj grób akurat dziecka, które żyło od tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku, więc miało bardzo niewiele, jedenaście lat, i była to, jak mniemam, dziewczynka, Geliebte Tochter, tak? Kochana córeczka. I idąc dalej, coś jeszcze, chyba najładniejszy podczas wstępnego obchodu nagrobek, to Osoba żyjąca od tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, więc mężczyzna lat piętnaście. Jeżeli chcemy obejrzeć więcej stylu olenderskiego, czy architektonicznego, czy nagrobnego, cmentarnego, to warto odwiedzić Muzeum Etnograficzne, oddział w Wielkiej Nieszawce, bo główna siedziba jest w Toruniu, a w Wielkiej Nieszawce mamy oddział poświęcony osadnikom olenderskim. Tutaj u góry chyba był żelazny krzyż. Czy się odłamał, czy został odłamany? Czy ten nagrobek stał tutaj pierwotnie? Nie mam pojęcia. Widzę, że ziemi się on nie trzyma, a tutaj dostrzegam chyba pierwotne miejsce ulokowania. Także ciężko powiedzieć, czy to akt wandalizmu, czy też w jakiś inny sposób się tutaj przemieścił, czy został przemieszczony. Niestety tej inskrypcji nie będziemy w stanie odczytać. Żałuję bardzo, ale tak jak mówię, kompletny, z bardzo wieloma, chyba kilkunastoma, czy, czy nawet więcej, w lepszym stanie nagrobkami osadników olenderskich. Cmentarzyk mamy na terenie Muzeum Etnograficznego, oddział w Wielkiej Nieszawce, czyli ten oddział dodatkowy. I tam również są chałupy i styl osadników olenderskich. Oni od szesnastego do dziewiętnastego wieku mieszkali na ziemiach dzisiejszych Kujaw przy biegu Wisły. A ja jestem kilka kilometrów na południe od Solca Kujawskiego i tutaj jest niekomercyjny, że tak to nazwę, cmentarzyk olenderski, mennonicki w lesie. A takie cmentarzyki leśne właśnie mnie interesują do mojej playlisty. Zapraszam na swój kanał, gdzie mm, co jakiś czas wrzucam film z leśnych cmentarzy. Są to głównie cmentarze ewangelickie, tak jak ten. Ten jest mm, osadników olenderskich szczepu menonitów, więc jest bardzo oryginalny i chociaż mało się zachowało i mało mamy tych charakterystycznych dla tego stylu nagrobków pionowych, to jednak można takowe zobaczyć i warto to miejsce odnaleźć i odwiedzić.